Cześć! Cieszę się, że znów się widzimy. A dla tych, którzy są tu po raz pierwszy, ja mam na imię Karolina i od ośmiu lat zajmuję się urządzaniem wnętrz. Dziś zapraszam Was na dość nietypowy odcinek, bo opowiem Wam o pięciu najlepszych metamorfozach wnętrz, jakie zrobiłam. Oczywiście nie tylko według mnie, ale też według statystyk na kanale. Ocenimy je też według konkretnych kryteriów i sprawdzimy, która zajmuje pierwsze miejsce. Jednocześnie dla równowagi informuję, że za tydzień zapraszam Was na mój roast, bo opowiem Wam o pięciu najgorszych metamorfozach, jakie zrobiłam.
Metamorfozy ocenię według następujących kryteriów. jeden. Efekt wow kontra budżet, czyli jak spektakularna była zmiana w danym budżecie. Ocena od jednego do pięciu. dwa. Kreatywność i pomysłowość, czyli jak nietypowe były rozwiązania, które zastosowałam. I trzy. Moja osobista satysfakcja, czyli w jakim stopniu byłam zadowolona z remontu. Na końcu pojawi się ranking, a do zdobycia jest piętnaście punktów. Przedpokój u Asi. Pierwsza większa metamorfoza na tym kanale. Zmieniałam cały przedpokój, ale przede wszystkim odnawiałam starą szafę w zabudowie. Koszt całości to tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych.
Nigdy wcześniej nie była malowana, więc położyłam aż trzy warstwy farby, żeby dokładnie ją pokryć. Użyłam emalii akrylowej Bondex Smart. Na szczęście farby miałam pod dostatkiem, ale polecam w takim wypadku przed malowaniem użyć gruntującej farby podkładowej.
Efekt wow. trzy na pięć. Nie zrobiłam tu nic nietypowego, proste formy i kolory, ale przedpokój spełnił wymagania klientki, pasuje do reszty mieszkania i jest funkcjonalny. dwa. Kreatywność. Wykazałam się niezłym sprytem, montując drzwi na górze. Wymagało to ode mnie troszkę kombinowania, ale poza tym niczego oryginalnego tam nie ma. dwa na pięć. trzy. Osobista satysfakcja. Byłam mega dumna z tego remontu. W mieszkaniu Asi remontowałam każde pomieszczenie, więc za każdym razem jak tam wracałam, mega cieszyłam się z zaufania, które otrzymałam. I nie inaczej było tym razem. Ocena cztery na pięć. Łącznie dziewięć z piętnastu punktów. Pierwszy homestaging, czyli przygotowanie mieszkania na wynajem. Dość trudne mieszkanie z nietypowymi rozwiązaniami i kolorystyką. Przemiana wnętrza w neutralne nie była łatwa. Efekt wow? Mimo tego, że to tylko malowanie i przemeblowanie, a budżet na całe siedemdziesięciometrowe mieszkanie wynosił trzy tysiące trzysta, to mieszkanie zmieniło się o sto osiemdziesiąt stopni. Zyskało wyraźne strefy i uspokoiło się wizualnie. pięć na pięć.
Nie musiałam się tu wykazywać dużą kreatywnością, musiałam natomiast wyznaczyć strefy w dość trudnym układzie i uspójnić kolorystykę, co przy tej ilości kolorów i faktur nie było łatwe, więc trzy na pięć. Osobista satysfakcja to zdecydowanie cztery na pięć. To było bardzo dużo pracy w zaledwie tydzień, a reakcja właścicieli po wejściu do mieszkania była bezcenna. Łącznie dwanaście na piętnaście. Ekstremalna metamorfoza łazienki, czyli pierwszy duży remont za grosze. Za trzy tysiące złotych odmieniłam tę łazienkę całkowicie. Efekt wow, tu bez słowa pięć na pięć. Chyba nie muszę mówić dlaczego, prawda? To zupełnie inne pomieszczenie, a biorąc pod uwagę nowe meble i zabudowę rur, to jest cud, że zmieściłam się w budżecie. Mimo tego, że łazienka zamieniła się w jasne, biało-szare pomieszczenie, to wymagała ode mnie dużo kombinowania, w szczególności na etapie zakupów, bo ci z Was, którzy remontowali łazienkę, doskonale wiedzą, ile kosztują meble łazienkowe. Musiałam znaleźć inne, ale też nauczyć się robić zabudowę z płyt G K, kłaść płytki i działać w pomieszczeniu tak krzywym, że za każdym razem jak cokolwiek mierzyłam, to byłam w szoku. Ocena cztery na pięć. Osobista satysfakcja. Bez słowa pięć na pięć. To najbardziej spektakularna metamorfoza, jaką zrobiłam. To pomieszczenie wygląda zupełnie inaczej. Zyskało nie tylko na wyglądzie, ale przede wszystkim na funkcjonalności. Łącznie czternaście na piętnaście. Wynajem krótkoterminowy, czyli mieszkanie z pomarańczowymi drzwiami. Chyba jedna z bardziej kontrowersyjnych metamorfoz na kanale. Komentarze o tym, że tylko posprzątałam, mega mnie bawiły, bo nie wiem, co tam robiłam przez trzy dni. Dla jasności, aranżacja to też odgracanie i sprzątanie mieszkania. Jeśli to jest jasne, to przechodzimy do oceny. Efekt wow kontra budżet. Budżet wynosił dwa tysiące złotych i musiałam w nim zmieścić trochę mebli, oświetlenie, dodatki, gry i przewodniki, zastawę stołową, skrócenie zasłon, farbę do drzwi i mnóstwo innych drobiazgów. Jestem przekonana, że wykorzystałam te pieniądze bardzo dobrze, a mieszkanie z nijakiego zamieniło się w przytulne miejsce na kilka dni. cztery na pięć. Kreatywność. Miałam mało czasu i mały budżet, co lubię, bo wymaga to ode mnie wspięcia się na wyżyny nietypowych rozwiązań. Ale tu takie rozwiązania nie były potrzebne. Wszystko, co musiałam zrobić, to dodać charakteru i uporządkować przestrzeń. Najbardziej kreatywnym zadaniem było sprawienie, żeby to mieszkanie stało się warszawskim mieszkaniem i zachęcało do zwiedzania stolicy. Ale tak naprawdę to widok zrobił to za mnie, więc ocena to dwa na pięć.
Osobista satysfakcja. Byłam zadowolona z tej metamorfozy, dobrze wykorzystałam budżet, zrealizowałam założenia i nie umarłam, a byłam po różnych perturbacjach medycznych, więc ocena to cztery na pięć. Łącznie dziesięć na piętnaście. Mieszkanie na Białołęce, czyli remont za dwa tysiące złotych. Mieszkanie było w średnim stanie, budżet był niewielki, a ja miałam je odmienić w pięć dni, ale od tego właśnie jestem. To było wyczerpujące pięć dni, ale według mnie to nie tylko jedna z lepszych metamorfoz, ale też jeden z lepszych filmów, jakie zrobiłam. Ale pora na konkrety. Efekt wow kontra budżet. Hands down, pięć na pięć. Nie zapraszam do dyskusji, w tak niskim budżecie wycisnęłam z tego mieszkania co się dało. Kreatywność. Tak jak już mówiłam, mały budżet i mało czasu inspirują mnie najmocniej, ale mam wrażenie, że tu budżet był odrobinę za mały, żebym mogła pokazać w pełni moje kreatywne możliwości. Za przedpokój, kuchnię i łazienkę daję sobie pięć na pięć, a za resztę trzy na pięć, więc ostateczna ocena to cztery na pięć. Osobista satysfakcja. Jest bardzo podobna do przemyśleń z poprzedniego punktu. Kuchnia, łazienka i przedpokój zachwyciły mnie samą, ale nad salonem chciałabym jeszcze popracować z większym budżetem. Daję sobie cztery na pięć. Łącznie trzynaście na piętnaście punktów. Ostateczny ranking prezentuje się następująco. Numer pięć, przedpokój Asi, dziewięć na piętnaście. Nie jestem zdziwiona, to początek moich działań, wciąż bardzo dobra ocena. Numer cztery. Wynajem krótkoterminowy, dziesięć na piętnaście. Ewidentnie im mniej do zrobienia, tym gorzej się z tym czuję. Numer trzy i brązowy medal zdobywa mieszkanie na wynajem długoterminowy z punktacją dwanaście na piętnaście. Pierwszy poważny homestaging na tym kanale i na dodatek naprawdę dobry. Numer dwa i srebro trafia do mieszkania na Białołęce, trzynaście na piętnaście. Bardzo ciekawe wyzwanie, potrzebuję takich więcej. Numer jeden i najwyższe miejsce na pudle trafia do ekstremalnej metamorfozy łazienki z czternastoma punktami. Zero zaskoczenia. Od początku czułam, że tak będzie, bo jest to jeden z najlepszych remontów, jakie kiedykolwiek zrobiłam. Żeby nie było zdziwienia, że jeden z najlepszych, na kanał trafiają tylko niektóre metamorfozy. Tak się też składa, że to właśnie do tego pomieszczenia wrócimy po ponad trzech latach od remontu. Będziecie mogli zobaczyć, jak trzyma się farba na płytkach, w jakim stanie jest podłoga winylowa i czy któraś z położonych przeze mnie płytek odpadła. Na dodatek będziemy tam poprawiać i zmieniać parę rzeczy, więc szykujcie się na kolejną miniserię.
Dajcie znać, czy się ze mną zgadzacie i co myślicie o ocenianych metamorfozach, ale pamiętajcie, bądźcie mili. I tak jak mówiłam, za tydzień zapraszam Was na mój roast. Ale będzie to merytoryczny roast, bo nie tylko opowiem o tym, co mi nie wyszło, ale dlaczego tak się stało i co dziś zrobiłabym inaczej. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.